Jestem w Squid Game w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Co to w ogóle jest? Jaka jest pierwsza gra? Jestem bardzo ciekawy. Dobra, wyjdźmy stąd. Eee, o, tutaj są inni gracze już ustawieni. Eee, o, o, czy to jest lalka, widzowie? Tylko nie to. Lalka jest straszna i trudna, bo nie można się w ogóle ruszać, jak ona patrzy. Ale zaraz, Lumi, co ty tutaj robisz?
Cześć, Majki! Musimy przejść tą grę wszyscy.
Cześć Lumi, o i czy tam jest Niko i Smajslow? Wow, nawet jest Smajslow, nie spodziewałem się go tutaj. Siema, cześć Smajslow. Cześć Niko.
Cześć!
Co ty tutaj robisz?
No, ja gram.
Aha, ty grasz, dobra. E, słuchajcie, no to musimy trzymać się razem, żebyśmy to przeszli, dobra? Nie rozdzielajmy się tylko.
Dobra, chyba musimy zaczynać.
Tak jest, zaczynajmy tą grę, uwaga. Eee, myślę, że już jest zielone, co Niko? Ja bym biegł, bo trochę długo czekamy, ale zaraz, spójrz.
No, teraz tak.
Ej, tam nie ma lalki, Niko.
Gdzie jest lalka?
E, gdzie ta lalka się podziała? E, halo, lalko? Ej, widzowie, czy wy gdzieś widzieliście lalkę? Jak tak, to dajcie znać, bo e, ja jej tutaj nie widzę. Niko.
Co? No nie wiem, nie widzę tego, no zobacz, nie
Możemy się ruszyć?
E, e, myślę, że możemy w ogóle biec do końca.
ma.
Chodźcie, póki nie ma lalki, bo jak jej nie ma.
No dobra, dobra.
Ja się boję.
Ej, do...
Wolę się nie ruszać.
Ja się nie boję, ja biegnę, bo tej lalki w ogóle nie ma. Dawaj, Niko, biegniemy, biegniemy! E, e, e.
Biegnę!
Szybko, przeszliśmy, patrz, przeszliśmy pierwszą grę szybko. E, ale e, gdzie się podziała lalka?
Juhu!
To naprawdę było takie banalne, Niko?
Nie wiem właśnie, o co chodzi. Ej, co to jest?
Ej, e, czy to są drzwi w tym drzewie? Wow, nie widziałem czegoś takiego, Niko.
Ja też nie.
E, słuchaj, może, może tam wejdziemy i zobaczymy, co tam jest.
No dobra, to dawaj.
M- może to jakaś zasadzka, powiedział Smajslow. E, może być, to, e, to ty tam nie będziesz wchodził, tylko my wejdziemy z Niko. Widzowie, czy my mamy tam wejść?
Tak.
Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli mamy tam wejść, jeżeli chcecie, żebyśmy tam zeszli.
Ej, co wy robicie? Może coś wam się stanie?
Eee, nie, spokojnie, nie martw się. Widzowie zostawiają łapeczki w górę, więc pójdziemy.
Mm, ja tam nie idę.
Okej, dobra, eee, chodź Niko, chodź, pójdziemy. E, widzowie zostawili łapeczki w górę, chodź, chodź, chodź. E, pójdziemy, zobaczymy, co jest na dole i widzowie, oprócz tego zostawiacie jeszcze suba, a my tam schodzimy, bo widzę, że zostawiliście.
Dobra.
Tak, ty zostawiłeś. Ej, a ty czemu nie zostawiłeś? Czemu? Ej, zostawiaj szybko. Dobra, idziemy, Niko, chodź, uwaga. I co tutaj będzie? Wow! Tu jest jakiś różowy korytarz, ale co będzie, jak tutaj się y, trafią jacyś y, strażnicy albo lider, co gorsza?
Uuuu. Nie mam zielonego pojęcia, Majki, będziemy musieli coś zrobić.
Tak jest, dobra, na wszelki wypadek wziąłem ze sobą Ender Perłę, jakby nam się przydała do ucieczki, na szczęście jej nie zauważyli. Dobra, chodź, idziemy tutaj dalej. Co to jest za pomieszczenie tutaj?
Co tu się dzieje?
Ej, nie widziałem czegoś takiego. Ej, i spójrz tutaj, Tutaj są lalki! Te dwie i one są zniszczone, Niko.
Tak, ona rączek nie ma.
O nie, o nie, o nie, o nie, co teraz? E, znaczy, to dla nas lepiej, ale mam pewien pomysł, Niko. Wiem, jak się obsługiwać takimi lalkami.
Skąd ty to wiesz?
No bo ja, ja uwielbiam takie rzeczy, uwielbiam komputery, technologie i tak dalej, a te lalki są zasilane w ten sposób. Zobacz, jakie kable wystają tutaj z rąk.
No dobra, Majki, to dawaj włazimy do nich.
E, myślisz, że to jest dobry pomysł, Niko? E, w sumie...
No chyba tak, jak ty umiesz, ja się nauczę, no i gramy, nie?
No dobra, Niko, no to wejdziemy do tych lalek, tylko najpierw musimy je naprawić, widzowie, bo zobacz, one są zniszczone, Niko. Musimy tutaj podnieść e, rękę jedną, okej, dobra. Tutaj podnoszę i patrzcie, trzeba je e, tutaj, e, bam! O, patrz, postawiłem, postawiłem, postawiłem.
Wow, jak ty to zrobiłeś?
E, normalnie bierzesz rękę, musisz ją podnieść tylko mocno, patrz, bam, okej, i tutaj wstawiasz kolejną, obok, bam, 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 muszę e, doskoczyć, o, i patrz, i ma obie ręce, Niko.
No ale ma jakieś krzywo.
E, spokojnie, to już w komputerze głównym ja te ręce nastawię, Niko. Uwaga.
No dobra.
Dobra, to ja wchodzę pierwszy do swojej lalki, ty napraw swoją, a ja zobaczę, co ona ma w środku, dobra, Niko?
Dobra.
Uwaga i wchodzimy, widzowie! Wow, widzowie! Jestem, jestem w jej głowie, w głównym, w głównej siedzibie, tak jakby, jak to można nazwać, to jest pokładownia, coś takiego jak na statku. Patrzcie, tutaj są komputery, niektóre są jeszcze włączone, tutaj jest ręka prawa, tutaj jest ręka lewa, tutaj jest jakieś, jakieś napisy, ja nie mogę tego rozczytać. Widzowie, wy widzicie, co tutaj jest napisane? Bo ja nie umiem czytać po minecraftowemu. To są jakieś dwie literki, tutaj są kolejne, albo to są cyfry? Co to w ogóle jest? Nie mam pojęcia. Tutaj też jest coś po minecraftowemu. E, ja tego nie rozumiem. Możecie mi napisać w komentarzu, bo może mi to pomoże tutaj e, zasilić tą lalkę. Patrzcie, tutaj są jej oczy tak jakby. Tu będziemy wszystko widzieli. Ale dobra, ja muszę najpierw podłączyć ręce. Co my tutaj mamy? Kable. Ej, ja mogę tymi kablami tutaj połączyć. Dobra, połączymy tutaj z głównego komputera do tego. Bam. Dobra, tu będzie jeden kabel, ale zaraz. Tu powinno jeszcze stąd iść jeden. Okej, idzie stąd jeden. I jeszcze powinniśmy zasilić o tutaj, żeby ruszać tymi, tymi. Patrzcie, o nie, nie mogę tego podłączyć. Dobra, podłączyłem. Idzie sygnał, fajnie, okej, okej, okej. Tutaj zrobimy dokładnie to samo, czyli podłączymy to tutaj. Bam, podłączymy to do tego żółtym kablem i jeszcze czerwonym musimy podłączyć do tego komputera. I stąd jeszcze podłączymy tutaj, żeby zasilanie poszło jeszcze do nóg. Dobra, mamy gotowe, widzowie. Okej, to teraz możemy tutaj usiąść i odpalamy lalkę i uwaga, będziemy szli, widzowie! I patrzcie, widzowie, jestem lalką, siedzę w środku niej i zobaczcie, jak ja super w ogóle wyglądam. Ale zaraz, gdzie jest Niko? Eee, Niko?
Tata jestem, zobacz, chodzę.
Wow, Niko, tobie też się udało, ale masz fajną koszulkę na tej lalce, wow!
Dzięki bardzo.
Ej, patrzcie, i on ma takie zielonkawe oczy, zieloną czapkę, tą koszulkę zieloną i te jego buty takie zielone.
Ej, Niko, wyglądamy super. Teraz możemy tych graczy oszukiwać, Niko.
Tak jest, będziemy ich oszukiwać i będziemy im uprzykrzać grę. Hi, hi, hi.
Tak jest, Niko. E, powiedz mi, bo ja u siebie nie znalazłem niestety w lalce laserów, a one są bardzo potrzebne do uruchomienia, jeżeli masz tam jakieś więcej, bo ty powinieneś mieć zapas, bo jesteś chłopczykiem.
Yy, poczekaj, ja sprawdzę, bo tu jest dużo rzeczy ogólnie w tym y, dom, domku, tym takim, ale...
Dobra, spróbuj, spróbuj pod czapką, spróbuj pod czapką, bo tam powinieneś mieć jakieś, uwaga, ciekawe czym znajdzie.
Ale zobaczcie. Yy, kawę.
I ta koszulka. O, o jest!
O!
Dobra, znalazł Niko, patrzcie na to.
Dobra, proszę, jeden dla ciebie.
O, dobra, wezmę, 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 bam. Patrzcie, widzowie, mam teraz, okej, mam teraz taki laser większy. Wow, ej, a ty masz taki duży. A, w sumie jestem dziewczynką, teraz to muszę mieć taki. Dobra, chodź, idziemy na arenę, postrzelamy sobie trochę w nich.
Dobra!
Lecimy, widzowie!
Uwaga wszyscy gracze! Ustawcie się z powrotem na początku.
Wow.
Gra musi zostać powtórzona, ponieważ nie było lalek.
Słyszałeś to, Niko? Ej, oni będą znowu biegli.
Tak.
Dobra, chodź, odwrócimy się.
No, ale jak to powtórzona gra?
Dobra.
O, oni się tam denerwują. Dobra, Niko, odwracamy się i mają zielone światło, uwaga.
Dobra, dobra.
Eee, zielone światło. Ej, nie, poczekaj, bo my mówimy raz, dwa, trzy, Baba Jaga, patrzy, uwaga, i odwracamy się, Niko.
Ej, szybko, chodźcie!
Okej, tam bie biegnie, biegnie trzech graczy, dobra, muszą być
Dobra, patrzę na nich.
O, ja się nie ruszam.
bliżej, muszą być bliżej. Uwaga, dobra, odwracamy się z powrotem, Niko.
Dobra, dobra.
Uwaga, raz, dwa, trzy. Baba Jaga patrzy, uwaga.
Jestem! A co ich tak dużo tu przybiegło?
Patrz, przybiegli. Wow, spójrz na to.
Ej, tamten się rusza.
E, ja myślę, Niko, spójrz na to, że oni wszyscy się ruszają. A macie, a macie, bam, bam.
Mamacie!
Patrz, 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 ruszają się teraz. Bam, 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 bam.
Aha, zobacz, zobacz.
A macie, a macie, ej, ty zielona, bam.
Ej, biegają wszędzie, zobacz.
Ej, zobacz, jak oni biegają. O nie, oni tam przebiegną, patrz. Bam, bam, bam. O, tutaj.
Uciekajcie wszyscy!
Tutaj grupa biegnie, patrzcie.
Ej, zobacz, ile tu ich jest, a jeden przeszedł, Majki.
Wow, udało mu się. Ej, to Smajslow przebiegł, patrzcie na niego. E, dobra, dobra, musimy tutaj strzelać. Okej.
Zostawcie nas, lalki! Co to ma być?
A masz, a masz, bam, bam, bam.
A masz.
Dobrze, Niko, strzelamy w nich. Szybko, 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 dobra, oni już przebiegają.
Przeszłam! Przeszłam!
O, przeszli.
Dobra. Udało im się, ale poczekaj, my jesteśmy lalkami, Niko, my nie musimy się tego słuchać, patrz na to, BAM!
O, ja też tak zrobię. Bam, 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 bam.
<laughs> Tak jest, Niko!
Uciekaj!
Dobra.
Hi, hi, a masz.
Ej, Niko, chodź, idziemy na następną grę, inną grupę tak sprankujemy, dobra?
Dobra, dobra.
I jesteśmy, widzowie, w następnej grze, czyli w nowej grze skakance. Patrzcie na to, tam jest Niko i trzyma tą skakankę brzuchem.
Cześć.
Cześć, Niko! Ale patrzcie, widzowie, jeszcze muszę wam pokazać jedną rzecz. Patrzcie, tutaj jest sklep smajslow kropka p l. Patrzcie, są nowe słuchawki bezprzewodowe.
Jestem tam ja, jest Niko, są super bryloki ze mną, czyli z Majkim i z Niko. Fajne na plecak na przykład, albo na piórnik lub na torebkę. Super koszulka z Shiby, z kością, taka słodziutka i cztery nowe koszulki, zielona, niebieska, pomarańczowa i różowa. Wbijajcie widzowie na smileslow kropka p l koniecznie, a my tutaj trzymamy tą skakankę i czekamy na graczy, widzowie, który będzie pierwszy taki odważny, który wejdzie tutaj i będzie przeskakiwał.
No włazić, włazić.
Tak, przechodzić tam pod Niko, uwaga.
Eee, ja chyba sobie dam radę.
Ej, widzowie, to znowu Lumi, ale tym razem nie możemy jej pomagać, bo trochę za dużo jej już pomogliśmy. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi sama teraz.
Uuu, jak tak skakanka się kręci. Dobra, idę, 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 idę. I hopsa!
Uwaga i... Dobra, przeskoczyła. O nie, o nie, o nie, przeskoczyła. Znaczy, o, o, dobra, ej, dała radę, dała radę. Jakoś podwójnie.
Wow, dała radę!
Ej, tak jest, udało jej się.
Przeszłam to!
Dobra, Lumi przeszła. Ciekawe, kto będzie następny tam szedł.
Dawaj kolejny.
Ta, dawaj kolejny, dawaj, wpuszczaj ich tam, Niko, niech oni idą.
Dawaj tu, halo.
Oni są pewnie zszokowali, że e, lalka się trochę rusza tutaj, ale no tro...
No dawaj, dawaj, raz, dwa, raz, dwa.
O, dawaj, uwaga. Okej. Ej, Niko, mam pewien pomysł.
No.
A gdybyśmy tak przyspieszyli trochę tą skakankę?
O, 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 dobry, bo, dobry pomysł.
Dobra, no to uwaga, przyspieszamy skakankę, widzowie. Spójrzcie, co teraz się będzie działo. Oni nie są, widzowie, gotowi na to, jak to teraz szybko jest. Patrzcie na to, żum. Dobrze, Niko, dawaj szybko.
Co to jest?
Ju. E, co za świnka.
O, patrzcie, tutaj jakiś chłop, e, chłop świnka, patrzcie na to, on chrumka.
A ja nie dam rady.
Patrzcie, patrzcie.
Szybko!
Wow, patrzcie, ej, on sobie radzi. Wow! O, ale przeskoczył, ale to jest szybko. O, i spadł.
<laughs> Spadł.
Udało się, Niko. Wow, dobra, ale to było dobre. Nie, no ta szybka skakanka to jest trochę przesada. Jeszcze moglibyśmy dodać na przykład strzelanie z laseru. Patrzcie na to, bam, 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 bam.
Ale to wtedy nikt nie przejdzie. <laughs>
E, no i o to chodzi, Niko. Przecież jesteśmy lalkami i możemy robić dosłownie wszystko tutaj.
No tak, dawaj kolejny.
Ale teraz mam jeszcze lepszy pomysł. Uwaga, powiem temu graczowi następnemu. O, ten w okularach jak się uśmiecha. Zaraz zobaczymy, czy mu będzie do śmiechu. Ej, ty w okularach! E, masz iść tyłem tutaj po tym moście, uwaga.
Dawaj, dawaj, okularnik.
Tak jest, idziesz.
Ja?
E, tak, ty idziesz tyłem po moście, dawaj.
Eee, ale eee, no dobra.
Szybko, szybko, dawaj no, idziesz, idziesz. O, już jest odwrócony plecami.
Eee, hopa!
Wow, o mało.
Dawaj, dawaj.
Eee, hopa!
Jak szybko w ogóle on skoczy.
Eee, eee.
Wow, on przeskakuje, udaje mu się, ej. Ciekawe, jak to teraz przeskoczy tyłem. Okej, dobra.
Nie, nie wiem!
Ty na tę stronę idziesz.
O się... O, tak, tak, o, ej, po...
Opa.
Nie!
O.
A, myślałem, że mu pomogłem.
E, trochę słabo mu pomogłeś, ale to szybko aż mi się mieni w oczach. Oni to tak przeskakują. Ej, widzowie, ale z tej perspektywy trochę inaczej się patrzy na to, bo jak jest się tam, to ta skakanka wygląda tak, jakby cię nie uderzyła, a tutaj za każdym razem tak, jakby cię uderzyła, ale oni tak podskakują.
Dobra, ej, tam się jakiś skrada za tobą, jakiś chłop w okularach, Niko.
Ty, dawaj okularnik też następny.
Ta, weź go, tak jest, dobra. E, a ty, o, temu pomogę laserami, uwaga, teraz ja. Dobra, idź szybciej, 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 patrzcie, bo będę strzelał tutaj. On ma utrudnienie, uważaj, Niko, żebyś we mnie nie trafił.
Ej, no dobra.
Przecież on sobie z tymi laserami na pewno nie poradzi. Uwaga, patrzcie jak skacze i bam! O, dobra, o, myślałem, że go trafiłem. On ma jakieś okulary specjalne antylaserowe, patrzcie na to. Nie mogę go trafić. E, o, masz, trafiłem! O, okej, dobra. I kolejny gracz spadł, widzowie, ale jest fajnie być lalką. Fajnie jest być lalką.
Tak jest, tak jest.
Jeżeli też chcecie nią być, to zostawiacie łapeczki w górę.
Co tutaj się dzieje?
O, o.
Yy, co?
Wy nie jesteście moimi lalkami!
E, to jest lider. O nie.
Oddawaj mi moją lalkę, rozumiesz?
Yy, spokojnie, spokojnie.
Oddawaj ją!
Spokojnie, spokojnie, już, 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 proszę, proszę, proszę.
O, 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 o nie, o nie, o nie, Niko, uważaj, uważaj, uważaj.
Proszę, to pana lalka.
Okej, Niko wyszedł z tej lalki, widzowie.
A ty?
E, ja, ja nie muszę wychodzić z tej lalki mojej. O,
Oddawaj mi moją lalkę!
o nie, wypadłem z tej lalki! Lider mnie dorwał, o nie, o nie.
Zatrzymaj się i ty też, zielony!
Niko, uciekaj do mnie, uciekaj szybko, szybko. O nie, o nie, gdzie tu jest przejście, Niko, co my teraz zrobimy? Musimy uciekać!
Nie wiem!
Szybko! Dobra, kopiemy tutaj, widzowie, zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję również na kanale Niko, a my próbujemy się stąd wydostać. Szybko, Niko!